Siemka to eMKa, witam Was na kolejnym odcinku z Albiona. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o kolejnych złodziejach i to nie takich oczywistych, bo nie każdy ma z nimi styczność. Mianowicie pracownicy na wyspie mogą nas okraść, ale jak? Dzień jak co dzień bierzecie sobie dzienniczki, takie właśnie dla kowali chociażby, taki dzienniczek siódemkowy, ostatnio patrzyliśmy, że fajnie się opłacał, 37 tysięcy za sztukę, więc już nie mało, jeśli wkładałem do 15 albo 100 pracowników, no to już się robi kwota. Podjeżdżamy do naszego pracownika, chcemy mu dać dziennik, dać możemy, ale co się stało z poprzednim? No przecież miał, przecież pracował. I teraz są dwie opcje. Tak, bo może nas okraść po prostu przez to, że nie wiem, czy to jest taka mechanika celowa, czy ukryta. Już kiedyś o tym mówiłem, że mniej więcej na 100 dzienników dwa dzienniki mi po prostu przepadały. Po prostu codziennie obrabiałem pracowników i któryś z nich robił coś takiego: siema, nie mam dziennika. Ale dlaczego? No właśnie. Teraz ostatnio jak obrabiałem przez powiedzmy 2-3 tygodnie codziennie, to były te dzienniki cały czas i nie było przypadku, żeby to zniknęło. Więc albo miałem dużego farta, albo w końcu załatali tą dziurę, ten błąd, który właśnie, czy to był błąd, czy to było celowe. No raczej był błąd, bo nie było nigdzie takiej informacji, przynajmniej nie rzuciło mi się w oczy, że uwaga, jest 2% szansa, że pracownik nie przyniesie nic. Także nawet pustego dziennika, nie? Właśnie, nawet pustego dziennika. Więc okej. Więc to uznajmy, że to był błąd i że go chyba naprawili. Ale jest jeszcze drugi, który może was dużo bardziej zaboleć. Mianowicie dajecie sobie dzienniki do pracowników, siódemkowe, ósemkowe, takie najczęściej chyba jak już się to robi na dużą skalę się wrzuca. Więc ten koszt to jest dość już duży. Na przykład za 150 pracowników to już jest kilka milionów. Tak, kilka milionów, żeby takie dzienniczki sobie zebrać. To nie, 6-7 milionów. I co? I wrzucam te 150 dzienników, idę sobie na urlop tygodniowy i wracam i nie ma nic. Kompletnie. Ani jednego dziennika. Dlaczego? A nie wiem. Dlaczego sobie tak wymyślili? Jest coś takiego, że jeśli nie wiem, 7, 10 dni, a może 2 tygodnie nie obrabiacie dzienników, tak mniej więcej to jest gdzieś tam w tym przedziale, bo wiadomo, no, mam czasami przerwy od obrabiania dzienników i nie liczę tego, ile dokładnie mnie dni nie było, ale już kilka razy miałem taką sytuację i właśnie, jeśli zamierzacie iść na urlop, jeśli zamierzacie nie obrabiać pracowników przez dłużej niż kilka dni, powiedzmy 3-4 dni, To odbierzcie od wszystkich pracowników dzienniki, bo inaczej po waszym powrocie zostaniecie coś takiego. Ja władowałem 150 dzienników jakieś powiedzmy półtorej tygodnia temu. Dzisiaj chciałem je zebrać i w żadnym pracowniku, na żadnej wyspie, a tych wysp jest właśnie 10, nie ma nic. Kompletnie wszyscy mają pusto. Czyli tak naprawdę 150 takich dzienników pełnych po prostu sobie wyparowało. 150 dzienników, ile jest warte dokładnie? Możemy sobie zobaczyć. 150 to będzie około 6 milionów, bo tam troszkę drożej się kupuje na markecie, jak chce się od ręki. Około 6 milionów Albion mi po prostu zabrał. Dlaczego? Nie ma nigdzie napisane, że musisz tego pilnować, żeby to odebrać w 3-4 dni. Nie, po prostu jest to albo zepsute, albo to jest celowe działanie. Ale dlaczego takie coś jest celowego? Po co? Myślicie sobie, dobra, jeśli ja wrzucę dziennik do pracownika, ok, wrzucam dziennik, nie ma tutaj żadnej informacji o tym, że może się coś z tym stać nie tak. Sami widzicie, possible returns i no niby jest zapisane 0 do 7, nie? <laughs> Dobra, no okej, wrzucam, a tutaj jeszcze gdzieś można było to kliknąć i się pokazywało coś więcej info. Tutaj, że 150. Tutaj mamy, że ich szczęście zależy tam tier i tak dalej. I jak są wyliczane te procenty. I możecie sobie zobaczyć właśnie, na jakim tierze macie jakie procenty. Ok, ale nie ma tutaj informacji o tym, że nie może nic nam wypaść, nie? I puszczamy. I teraz pracownik jest zajęty 22 godziny. Ale właśnie zajęty jest, jak pracuje. I teraz myślicie, usuwają te dzienniki po to, że jeśli parę osób miałoby dostęp do wyspy, to faktycznie byśmy blokowali tych pracowników przez wiele dni, na przykład byśmy poszli w ogóle na awka i tak dalej, nigdy już nie wrócili do gry i Albion po prostu po pewnym czasie usuwa, żeby ktoś inny mógł korzystać z tych pracowników. Nic bardziej mylnego, ponieważ jeśli kilka osób ma dostęp do tego samego pracownika, to nie mogą korzystać, znaczy nie mogą mu wrzucać dzienników nowych, tylko w momencie, kiedy on pracuje. Czyli ja w tym momencie wrzucam dzienniki i za 22 godziny inna osoba może wrzucić dzienniki, a tymczasem ja w międzyczasie mogę sobie odebrać te swoje. Tamta osoba nie może im ich odebrać, ani one nie blokują pracy tego pracownika dla tamtej osoby. Dla każdej osoby pracownik pracuje osobno, tak jakby. Więc to jest spoko, nie? Że nikt nie może nam po prostu przyjść i zabrać naszych rzeczy. Ale właśnie też nie blokuje, więc z jakiej racji Albion to usuwa, jeśli to nie ma żadnych logicznych podstaw? Mogę normalnie sobie wrzucić dzienniki, nawet jeśli ktoś inny nie odebrał. Więc jest to głupie, jest to kolejna rzecz, która powinna w ogóle wypaść z gry, ale jest, cały czas ją trzymają, cały czas możecie stracić wszystkie swoje dzienniki, bo tak, bo ich nie obrabialiście, bo poszliście sobie na urlop.
Także uważajcie na to, jeśli też się z tym zetknęliście, to dajcie znać w komentarzach. Ja chyba już tak drugi czy trzeci raz w swojej karierze albionowej właśnie coś takiego zaliczyłem. Po drugim razie, jak mi się coś takiego stało, bo myślałem, że pierwszy raz to jakiś błąd, to za każdym razem jak wiedziałem, że już dłużej nie będę obrabiał, to sobie te dzienniki wszystkie po prostu zabierałem z tych pracowników i wiedziałem, że mi wtedy nie przepadnie. Ale teraz ten raz, no myślałem, że kilka dni nie będzie mijał, się okazało, że tam chyba z 10 dni jednak i poszło. No, trzymajcie się. Następnego zapraszam Was oczywiście na live na Twitchu, bo tam nie wszyscy odwiedzają. <laughs> I zapraszam Was na Daily Giveaway. Wystarczy swój nick z Discorda poniżej zostawić i reakcję pod giveawayem na Discordzie. Trzymajcie się. Następnego.